Hej, witam. A teraz zabiorę Cię na maleńki spacerek. Jest pochmurno, nie ma słoneczka, wieje troszeczkę wiaterek. Można pooddychać takim świeżym powietrzem. Można sobie przewietrzyć umysł. Można sobie pomyśleć, można sobie pomarzyć. Możesz sobie zatańczyć, ja też. Możesz sobie zadać wiele pytań. Możesz sobie porozmawiać z kim chcesz. A fajnie się rozmawia z osobami, których się nie widzi. Nie wierzysz? Zamknij oczy, wsłuchaj się w ciszę, zanurz się na moment. Słyszysz, jak wiaterek sobie szemra? Jak mnie wita? Jak coś do mnie mówi? Jak ja zechcę, to odczytam to, co on mówi, to, co szepcze. A tam taki malutki strumyczek. Znaczy strumyczek. Takie źródełko zrobione, woda sobie płynie i ona też coś mówi. I właśnie woła mnie. Ja to czuję. Woła mnie do siebie. I coś szemrze. Coś mi chce powiedzieć. Zobacz. A tu jest też takie oczko. Jest cudownie. I różyczka coś do mnie mówi, się uśmiecha. I ławeczka mnie zaprasza. Nie wierzysz? I, i widzisz? I tak można się bawić, tak można się przemieszczać, tak można spędzać czas, jak się jest ze sobą. Tak cudownie, tak fajnie, tak miło. A ktoś powie, że samemu jest tak nudno, tak smutno i beznadziejnie. A ja ci powiem, że jest tak cudownie, pięknie, magicznie. Jak ja patrzę sobie na drzewa bluszczem obrośnięte, jak ja to zawsze mówię, takie jakieś zagęszczone krzaki, takie bardziej jakby ponure troszeczkę miejsce, albo jakiś dom też w bluszczu, to ja od razu się gdzieś przenoszę tam, nie wiem, do jakichś czasów, z którego wieku. I wydaje mi się, że jestem w innej jakiejś krainie, w innym czasie i czuję tak energetycznie, jakbym miała taką długą suknię i, i przemieszczam się gdzieś. I jestem też taka pałacowa. Jak zobaczę jakiś budynek, pałac, czy to jest Ruina nawet tego pałacu, czy kawałeczek czegoś tam, nawet jakieś takie drzwi, które mi się kojarzą z wejściami do pałacu, to ja się przenoszę gdzieś, gdzieś, gdzieś tam w historycznym czasy, chociaż nie znam historii, nigdy nie czytałam o żadnych pałacach, zamkach i tak dalej, a może czas by zacząć, ale to uwielbiam. Więc kochani, wracając na ziemię, <laughs> bo to ja się tak bawię, niekoniecznie tobie to musi pasować, oczywiście, że nie. Więc ja nie mówię, że ty musisz to robić, ale fajnie jest wyciszać się każdego dnia, te dziesięć minutek, piętnaście, a jeżeli się nauczysz, że trzy razy po piętnaście, to już jest super. A później zapragniesz tego i nie będziesz chciała trzy razy po piętnaście, tylko będziesz chciała godzinę albo półtora, bo zauważysz, że jesteś odprężony, odprężona, wyciszona, e, lżejsza, twoja głowa przede wszystkim robi się taka lekka, bo po całym dniu, nie oszukujmy się, ludzie są zmęczeni tą, tym bieganiną, bieganiną taką, yy, zastanawianie się, co jeszcze mam zrobić, a ile tego, a ja na pewno nie zdążę. A takie się oderwanie od rzeczywistości, zamknięcie oczu nawet na piętnaście minut daje niesamowite efekty. Niektórzy mówią, że muszą się przespać, zrobić drzemkę piętnastominutową i to im daje coś. No dla mnie piętnaście minut nic nie daje. Ja muszę się przespać i jeszcze godzinę pochodzę, po, dochodzę do siebie po tym spaniu. Także każdy jest inny, ale piętnaście minut wyciszenia się głowy daje mega efekty. Ja ci to obiecuję. I właśnie w momencie, kiedy najbardziej jesteś zmęczony, kiedy jedziesz autem, stań w jakimś nie zbyt hałaśliwym miejscu z dala od aut i weź sobie tak, zamknij na piętnaście minut oczy i przenieś się do jakiegoś cudownego miejsca, w którym jest ci dobrze. Po prostu wymyśl sobie takie miejsce, oazę, gdzie zawsze możesz usiąść, przenieść się, znaleźć się tam i zobaczysz, jak po tych paru minutach będziesz zrelaksowany, aż się zdziwisz. I to działa bardziej niż wypicie filiżanki kawy. Zapewniam cię. Kto jeszcze nie wytestował, niech wytestuje. Ale musisz totalnie się odciąć od wszystkiego. Nie, że tu się wyciszasz, a tu myślisz, że minuty ci lecą, że już musisz coś tam zrobić, załatwić. Po prostu się odcinasz. Nie trzeba pić kawy po, ta, po, po takim zabiegu. Nawet jak gdzieś jedziesz, a nie masz się gdzie napić kawy, bo jesteś w trasie, zjeżdżasz na pobocze i mega to działa. Zachęcam. Właśnie ciało fizyczne wypoczywa, pragnie wy-, wypoczynku, ale nasza głowa też pragnie. A my tak często o tym zapominamy, żeby właśnie wyciszyć tą głowę. Bo nawet kiedy twoje ciało jest wypoczęte, a twoja głowa nie, to ty i tak czujesz się zmęczony.
Przeanalizuj to, że nawet jak jest powiedzmy dwa dni wolnego, masz weekend, ale i tak czujesz takie zmęczenie, bo nie wyciszyłeś głowy, bo nie zgasiłeś tych programów, po-, nie powygaszałeś tam tych czerwonych świateł, które ci tam pulsują, a ty musisz przenieść się na inny kolor, kolor, który łagodzi, niweluje, który ci pomaga odpocząć. No to tyle, kochani, buziaczki. Jeżeli wam się to w czymś przyda, to bardzo się cieszę. Jeżeli nie, no to trudno. Ale ja dzielę się z wszystkim z wami, co sama doświadczam, co już wytestowałam, co gdzieś usłyszałam. I być może komuś się to przyda. Nie dziś, to za miesiąc, to za pół roku. Bo ja wierzę, że takie rzeczy się przydają wcześniej czy później, a nigdy nie wiemy, na kogo trafią i w którym momencie ktoś będzie potrzebował akurat właśnie tego, co dzisiaj powiedziałam. No to buziaczki, kocham, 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 kocham.